Ja pomyślałam, że nakręcę daily vloga w Sylwestra. W sumie po co kończyć na jednym filmiku? Mamy już godzinę 20:08, a ja dopiero kręcę, także generalnie dzisiaj spędzam Sylwestra z Danielkiem. Nie wiem, co będziemy robić, bo nie mamy żadnych planów, ale co nam szkodzi? Żaba, boisz się?
Tak się boisz Sylwestra? Żaba się nie boi. Ojej.
Będę jak te wszystkie youtuberki modowe. Dzisiaj mam na sobie bluzę z Reserve i
Spodnie. <laughs>
spodnie z House'a. Danielek chyba śpi pod kołdrą.
Ale zaraz się obudzi, bo będziemy grać w Lola.
Tak, będziemy sobie grać w Lola z moją widzką Milenką i mamy tutaj cały asortyment na nasz dzisiejszy wieczór. <laughs> Będzie się działo. Low, yo, yo. I co, są jakieś fajerwerki?
Nie, jakiś tancowy.
Idziemy zobaczyć, czy są jakieś fajerwerki.
Nic nie widać, bo świeci mi światło. O, tu coś jest. Widać to? Widać? Nie widać. Ale słychać.
Gramy. Teraz ja sobie kupuję itemki. Te co zawsze.
W sumie zrobimy sobie na start. I lecimy.
My profesjonalni gracze.
Strasznie wyglądam w tych okularach.
To było do przewidzenia. Nasze statystyki. Daniel ma 19 zabójstw, 7 padnięć, 26 asyst. Ja mam 13 zabić, 7 padnięć, 21 asyst. Później jest Garen, później jest Timo i nasza koleżanka ma 27 asyst, ale gra z kątem, więc gra bardzo dobrze. Zagramy sobie jeszcze zwykłego Arama i może gdzieś pójdziemy. Nie wiem jeszcze gdzie. Ja sobie gram właśnie Morganą. Tak, wylosowała mi się Morgana. O, ktoś zrobił skórkę! Szybko, wybierz. Upiorna panna młoda Morgana mi się wylosowała.
Ta Paula ustawia ostrość. Ktoś już nie wytrzymał i sobie puszcza fajerwerki. Jak widać, żaba bardzo się boi z fajerwerków. Żaba! Boisz się fajerwerków, prawda? Ojej, jak się boi, taka bojadu.
A tak serio to się nie boi. Ona lubi sobie przy kaloryferku leżeć, tak się leżeć i tak się ciepło jej się robi i ona tak sobie leży. O Jezu. Piękna taka. Czekamy i czekamy. Nie możemy się doczekać. A w ogóle znalazłam dzisiaj sobie z zeszłego roku takie wielkie sztuczne ognie. I sobie będę je puszczać później. I Danielek mnie nagra.
Mhm.
Gramy sobie drugą rozgrywkę i generalnie mamy słabego teama, więc pewnie przegramy. Poprzednią rozgrywkę przegraliśmy, bo mieliśmy awka.
Awki są zrąbane.
Idziemy do Daniela i pokażę Wam dzisiaj moją nową windę, która jest zrąbana, bo gada do mnie.
Drzwi zamykają się.
Drzwi zamykają się. Idziemy w dół.
Parter. Drzwi otwierają się.
Jest strasznie zimno.
Byliśmy sobie na przystanku, ale zaczepił nas taki fajny pan, który chciał pieniążki, a ja się tego pana strasznie bałam. Myślałam, że mi zabierze aparat, więc poszliśmy na piechotę. Nie, Danielek?
No.
W zeszłym roku, dokładnie w tym samym miejscu, nagrywałam.
A to 23 była gdzieś.
Takie światełka są. To nie we mnie.
Mamy kawałek do domu. Fajnie wyglądasz w tej czapce. A w tym świetle wygląda? Ej, chodźmy, bo ta lampa zgasła.
Daniel, ta lampa zgasła.
I teraz.
Tylko nie we mnie.
Dziura. Uważaj na dziurę.
O.
Jest też dziura.
Opowiadaj.
No nic. U Daniela była taka ostra bibka, że stwierdziłam, że nie będę nagrywać. Popuszczaliśmy sobie fajerwerki. No i takie tam pierdoły. A teraz idziemy do mnie, żeby zdążyć na 00. Dobra. Ej, a tak w ogóle?
Jo.
Sprawdzę, ile mamy czasu. Ty dalej nagrywasz?
Nagrywam.
A sprawdź, czy się nie wyłączyło.
Czerwone światło, a Paula przechodzi.
Mamy 24 minuty. Za 24 minuty jest 00.
<laughs>
No idziemy na piechotę. Ile przystanków? 3? Chyba 3 przystanki.
Dwa.
3. Bo na Pucką.
Liczysz ten jeszcze na zamianę?
Tak. To jest to samo, co puszczałeś wszędzie?
Nie wiem właśnie.
Mi się wydaje, że to jest to samo. Wiesz?
Ej, czemu ty to tam... A. Koniec. Hop.
Drzwi zamykają się.
No. Jesteśmy już w windzie i zaraz będziemy w domku i będziemy szli na balkon. Mamy takie zarąbiste widoki, nie? Jest żabka?
Jest.
Żabka! Gdzie jesteś? Boisz się? Co? Boisz się? Nie boisz się. Co? Ojeju. Zaraz będzie nowy rok? Żabka wie? Ojeju, co to? Ojeju. Mamy 11 minut i będzie nowy rok. Jest. <clears throat> 49 po 23. Powiedzmy, że to widać. Idziemy zaraz na balkon, co? Danielek. Idziemy zaraz na balkon.
Już masz dość imprez?
Jeszcze mamy. Mamy 6 minut. Jeszcze 6 minut. O mój Boże, zaczyna się coś dziać, a jeszcze nawet nie ma jeszcze zerowej. Ej ludzie, ja ponagrywam chwilę.
A, kotek ze mnie spada.
Teraz ma się zacząć, bo 24, nie?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze 2 minuty. Chyba że mi zegarek źle chodzi. A u ciebie jest ile?
Nie mam przy sobie.
No ładnie.
2 minuty.
No, no.
Dzień dobry. Wszystko jest dobre, tylko nie będzie za dużo tego. Dobra, zobaczę ile czasu. Jeszcze 2 minuty. Minuta, minuta! Mamy minutę!
Możemy wyjść na balkonik.
Mamy minutę! Ludzie! Za chwilę, za chwilę! Nic nie widać. Jest już zerowa!
Witamy Was w roku 2016. Co czujesz?
Idziemy do żabuchy, żeby się nie bała. Ojeju, się boi dziecko, ojeju. Chodź do mamusi szybciutko. Chodź do mamusi. Żabka nie...
Żaba już.
A ona chce się przytulić. Przytul ją, bo ona się boi. Ojejku, dzieciątko.
Kochanie, nie bój się. Ojejku, chodź do mamusi. No już. Chodź, mamusia przytuli. Chodź, kochanie. Nie bój się. Nie bójkaj. To tak wszędzie, wiesz? Tak wszędzie. Kochanie. To tak wszędzie jest. Ale nie ma się czego bać. Wszystko dobrze. To tylko fajerwerki. No już. Tak? Już dobrze. No co? Chcesz wyjść? A to tak wszędzie, wiesz? To nie tylko tutaj tak jest, aniołku.
Dobrze, tak. Chodź, dostaniesz coś na pocieszenie. Chodź. Zobaczymy, tak? Tam. Żabka chce się schować w łazience. No to się schowaj tam w łazience. A ja ci przyniosę twoje ulubione chrupeczki. Chcesz ulubione chrupeczki? Chcesz? Tak lubisz, nie? Lubisz chrupeczki. Mama ci da. Może sobie trochę poprawisz humor. Masz swoje frykaski. Nie chcesz frykasków? Boisz się? Ojeju! Aż tak się boisz, że ty swoich frykasków nie chcesz zjeść?
Ojejku, nie bój się. Nie bój. Wszystko dobrze. Masz. Jak będziesz chciała, to sobie zjesz, dobrze? Ojejku. Mamusia idzie do pokoju, będzie tam na ciebie czekać. Mamy już rok 2016 i wiecie co?
W sierpniu 22 będziemy z Danielkiem już 4 latka razem.
Nie no, tak na poważnie, nie? Udany Sylwester, nie? Powiedzmy. Nie było źle, było fajnie, ale jeszcze się nie skończył.